Dzień dobry wszystkim, mamy dzisiaj prawdziwą bombę D J I R S cztery. Ale zanim zaczniemy, przypomnę, jeśli nie poczujesz się jak prawdziwy mistrz filmowania po otwarciu tej paczki, to zwróćcie ją natychmiast. A teraz przechodzimy do rzeczy. Moi drodzy, D J I R S cztery wyróżnia się mniejszą wagą niż poprzedni, gdyż sam gimbal waży około kilo sześćdziesiąt sześć gramów, dzięki czemu z łatwością zabierzesz go w podróż czy też w sesję zdjęciową w plenerze. Zobaczcie, co się znajduje w środku. Robimy unboxing tego właśnie urządzenia. Moi drodzy, w środku znajduje się gimbal. Oczywiście ja powiem Wam tak w skrótce, nie będziemy tu czekać dokładnie, bo chciałbym Wam jeszcze kilka ciekawych rzeczy o tym produkcie powiedzieć. Uchwyt doakumulatorowy B G dwadzieścia jeden, płytka szybkiego montażu, wydłużony uchwyt statyw plastikowy, on jest przykręcany u dołu gimbala. To będziemy mieli okazję zobaczyć na filmie. Wspornik mocowania obiektywu, kabel sterowania wieloma kamerami U S B C trzydzieści centymetrów oraz kabel ładowania U S B C U S B A czterdzieści centymetrów. Naklejka z logo D J I i zestaw śrubek. To wszystko znajduje się w zestawie. Teraz przejdźmy do bardziej fajnych rzeczy związanych właśnie oto z tym gimbalem. Wspomnę jednocześnie, urządzenie jest zdolne do obsługi sprzętu ważącego do trzech kilogramów. Z powodzeniem wykorzystuję je więc z większością aparatów i obiektywów. Jeśli tutaj byśmy wspomnieli o jakości wykonania, to powiem Wam, że jest naprawdę, naprawdę dobrze. Zadbali o każdy detal. Pokrycie ramion gimbala teflonem pozwoliło zagwarantować płynną i precyzyjną redukcję, podczas gdy ulepszone blokady osi zapewniają stabilne i bezpieczeństwo zamontowanej kamery. Stabilizator D J I R S cztery wspiera filmowanie w pionie i umożliwia zdalne sterowanie zoomem, ostrością i ostrością obiektywu, dzięki czemu otwiera drzwi do rewelacyjnych perspektyw. Tutaj bateria, mocujemy sobie statyw i będziemy go mocować do gimbala. Roz-, oczywiście przy nowości jest rozładowany, będzie trzeba go naładować. Tymczasem musimy odczepić dwie blokady, to jest jedna przy naciśnięciu przycisku plus blokada przednia. Naciskamy przycisk, wpinamy baterię, zapinamy i mamy już gimbal zmocowany z baterią oraz statywem.
Też wspomnę tutaj o wyświetlaczu, bo mamy O L E D, więc tutaj jest bardzo fajna jakość obrazu. Ma też blokadę przed niepozornym odblokowaniem, e, ekranu. Dzięki wykorzystaniu technologii Bluetooth gimbal D J I R S cztery dodatkowo daje opcję zdalnego sterowania przez aplikację D J I Ronin, która zwiększa swobodę w tworzeniu treści. Aplikacja oczywiście jest dostępna na Androida i iOS-a, więc tutaj spokojnie możemy działać. Wszystkie zabezpieczenia musimy tutaj ściągnąć. Nie chciałbym Wam więcej tutaj rozmawiać i mówić, ale zobaczcie, jak to jest wszystko zabezpieczone, zarówno w transporcie i to, żeby użytkownik dostał fajne urządzenie. Dobra, dobra, chwila. Szybki test. Zobaczcie, jak się super mocuje e, tutaj e, aparat. Zamocujemy to w aparacie, więc zobaczymy i z-, zrobimy pierwszą, pierwszą kalibrację tak naprawdę. Więc to tam was, też Wam to pomoże w dalszym operowaniu, e, oto właśnie tym gimbalem. E, bateria około wytrzymuje dwunastu godzin. Można też ładować ją w około dwie i pół godziny szybką ładowarką do osiemnastu watów. To też jest dosyć istotny element, e, tego gimbala, że w ciągu dnia nie rozładuje nam się. Mamy też dotykowy ekran O L E D wyposażony w funkcję autoblokady, która zapobiega przypadkowemu uruchamianiu niepożądanych funkcji. Na wyświetlaczu widoczne są aktualiz-, aktualne tryby pracy gimbala i joysticka, a zmniejszony poziom jasności przyczynia się do oszczędzania energii akumulatora. Zobaczcie, jak on się rewelacyjnie prezentuje. Zobaczcie to. Mamy stabilizator, który nie tylko utrzyma kamerę w ryzach, ale sprawi, że najgorszy film, nawet o gotowaniu, zmieni się w oscarowy hit. Co myślicie? Subskrybujcie kanał po więcej takich fajnych ciekawostek. Mam nadzieję, że Was to zainteresuje i będziecie mieli multum pytań pod tym filmem. Chętnie na nie wszystkie odpowiem, więc dzięki i oglądajcie do końca.
Teraz ustawimy aparat, zrobimy pierwszą kalibrację. Miejmy nadzieję, że to będzie wszystko bardzo fajnie wyglądać. Jak na pierwszy raz, to i tak konfiguracja nie jest trudna. Pobycie z gimbalem około dwóch do trzech godzin sprawia, że urządzenie jest dosyć przyjemne i bardzo intuicyjne. Z łatwością można wykalibrować aparat, jak sami widzicie. Regulacja jest dosyć przyjemna i pewna. Wykonanie materiałów jest na bardzo wysokim poziomie. Tu możemy włożyć blokadę, która nam zablokuje i możemy jeszcze raz ustawić i korzystać już z gimbala. Jak na pierwszy raz, zobaczcie, jak on się prezentuje. Jest dobrze. Moi drodzy, trzymajcie się, bo teraz czeka nas masa epickich ujęć i filmów, które rozbiorą internet na części. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Ciao!